Przyroda jest fascynująca, a także pełna ciekawych nazw i właśnie temu będzie dzisiaj poświęcony dzisiejszy podcast edukacyjny w Drawieńskim Parku Narodowym. Znakomici goście w naszym studiu. Pani doktor habilitowana Edyta Buczyńska, Katedra Zoologii i Ekologii Zwierząt Uniwersytetu Przyrodniczego w Lublinie, profesor tegoż uniwersytetu oraz pan doktor habilitowany Paweł Buczyński, profesor Uniwersytetu Marii Curie-Skłodowskiej w Lublinie. Witam Państwa.
Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry. Bardzo mi miło.
Te słowa, o których mówiłam, przybliżmy je, wytłumaczmy, bentos i makrobentos, bo to Państwa dziedzina.
Tak jest, kochanie. Zechcesz?
Ja?
Tak jest.
<laughs> Proszę bardzo. Bentos to są generalnie organizmy, które są związane, najprościej rzecz ujmując, z dnem różnorakich zbiorników, czy słodkich, czy też słonych, bo to jest bardzo szeroka definicja. Na początku warto by było jeszcze zrobić taką wzmiankę. W dawnych czasach bentos miał troszeczkę szerszą definicję. Obecnie większość naukowców utożsamia bentos ze zwierzętami, jakby wyłączając organizmy roślinne, roślinopodobne bądź bakterie. I oczywiście, jak można się łatwo domyśleć, w bentosie mamy bardzo wiele różnych kategorii. Ze względu na wielkość tych organizmów, ze względu na to, z jakim typem podłoża są one związane, bo na przykład niektóre z nich mogą być na stałe związane bądź przyczepione na przykład do podłoża kamienistego, do drewna.
A przykłady tych organizmów, tych zwierząt?
W mojej na przykład grupie, którą ja się zajmuję, a są to chruściki, że część gatunków ma określone preferencje. Na przykład taki gatunek jak Lepidostoma basale, muszę się tu niestety posłużyć nazwą łacińską, bo w chruścikach praktycznie nie funkcjonują nazwy polskie, to jest ksylofag, czyli organizm, który się odżywia martwym drewnem. Więc siłą rzeczy ten gatunek będzie na przykład związany z różnymi zanurzonymi pniaczkami, gałęziami, grubszym takim detrytusem. Grubszy detrytus to są właśnie te gałęzie, pniaki, grubsze gałązki. A mamy również tak zwany drobny detrytus. Jest najczęściej taki mocno już przemielony, rozdrobniony, który gdzieś tam najczęściej występuje przy brzegu albo na przykład między tak, taka materia właśnie organiczna między gdzieś kamieniami, roślinnością i tak dalej.
Czyli generalnie materia organiczna.
Do chruścików wrócimy.
Mhm.
Teraz, panie profesorze, gdyby można było przybliżyć nazwę makrobentos.
I czy chruściki należą do tego makrobentosu?
W większości tak. Makrobentos to jest proste rozróżnienie, jeżeli oparte o wielkość, na wielkości ciała. Wyróżnia się mikro, mezo albo mejo i makrobentos. To są trzy kategorie. Kiedyś uważano, że makrobentos to są organizmy mające więcej jak 2 cm. W tej chwili bardzo funkcjonalna definicja, że to jest to, co jesteśmy w stanie rozpoznać gołym okiem po prostu w bentosie. To jest właśnie makrobentos. No, ma to, tak patrząc praktycznie, od kilku milimetrów. W przypadku makrobentosu morskiego nawet do kilku metrów potrafi mieć oczywiście. W przypadku naszego makrobentosu czy makrozoobentosu słodkowodnego to jest tak do kilkunastu, maksymalnie około 20 centymetrów, bo na przykład przedstawicielem makrobentosu jest rak szlachetny, prawda, chociażby, zwany rakiem rzecznym, to tam stara samica potrafi mieć 20 kilka centymetrów. To chyba to jest taki maksymalny rozmiar.
Bentos, makrobentos, dlaczego zajmujecie się tym tematem? Co od niego zależy w przyrodzie?
W środowisku wodnym właściwie wszystko, <laughs> można by powiedzieć, bo to jest też taki łącznik, zarówno jeśli chodzi o obieg materii, przepływ energii. Przede wszystkim najważniejsza funkcja bentosu to jest oczywiście pokarm. Pokarm dla ryb, dla innych zwierząt i bezkręgowych, i kręgowców, ale oczywiście również rozdrabnianie materii organicznej, włączanie jej do tego całego cyklu, który pewnie wszyscy pamiętamy, chociażby ze szkoły podstawowej. Także tych funkcji jest bardzo, bardzo dużo. Też właśnie w zależności od danej grupy, prawda? Filtrowanie wody, różne rzeczy związane też z czystością środowiska są bardzo ważne. Dlaczego się właśnie bada bentos czy konkretne też grupy? Wiele ze zwierząt bentosowych to są tak zwane wskaźniki, biowskaźniki czystości, stanu środowiska. Różnie się to teraz określa. Dawniej się skupiano bardziej na samych właściwościach fizyczno-chemicznych wody, w tym również zanieczyszczeń. Obecnie panuje też taki trend, że się troszeczkę rozszerza to wszystko w kierunku też takiego określenia jakby stanu, wręcz zdrowia. Z angielskiego to się określa health, słówkiem health. Health.
W polskim systemie monitoringu środowiska się mówi o potencjale biologicznym.
Tak.
To dosyć dobrze oddaje. Jeżeli środowisko jest zdrowe, czyste, to ma duży potencjał biologiczny.
Mhm. Mhm.
I to widać w różnych elementach ekosystemu, w tym w bentosie.
Tak. Bo chodzi o to, że im czystsze środowisko, tym oczywiście ten ekosystem lepiej funkcjonuje, no jest po prostu prawidłowy, prawda? Nie ma tam żadnych zaburzeń i właśnie wiele, wiele organizmów indykatorowych, biowskaźników, no po prostu jest w stanie wiele zdradzić.
Czy wszystkie organizmy bentosowe żyjące w wodzie filtrują tę wodę, czyli mają znaczenie dla jej czystości?
Jak? Nie?
Proszę powiedzieć.
<laughs> Nie.
Znaczy, jeżeli rozpatrywać taką ścisłą definicję filtratora, to oczywiście, że nie. Tutaj na pewno warto by wspomnieć o ogromnej roli chociażby małży, prawda, w wodach i słonych, i słodkich. Natomiast nie wszystkie są filtratorami, nie wszystkie się przyczyniają do...
Ale też do bentosu należą.
Tak, jak najbardziej, jak najbardziej.
No, część się żywi
A ważki?
Tak.
roślinami, jeżeli jeszcze mówimy o tym ogólniejszym aspekcie.
Mhm. W grupach troficznych.
Bardzo duża część organizmów zoobentosowych zajmuje się przetwarzaniem tej materii organicznej, która zalega dno.
Mhm.
I tak naprawdę to jest bardzo ważny element tak zwanych sieci troficznych, czyli właśnie z jednej strony przetwarzają tą materię organiczną, z drugiej strony, tak jak żona mówiła, same stają się organizmem, najczęściej ryby, bo głównie ryby się żywią bentosem.
Mhm. Tak. Chociaż też i ptaki niektóre.
A ważki, które należą do makrobentosu, pan profesor mnie
Mhm.
No, ważki są ściśle i wyłącznie drapieżnikami.
już nauczył.
Tak jest.
Zarówno larwy, jak i imagines. Także one są tylko drapieżne. Ważki są drapieżnikami i są wzrokowcami. Czyli czułków prawie nie mają. O czułkach mówimy, że są rudymentalne, czyli one są króciuteńkie, gdzieś tam sterczą na tym czole. Trzeba się uważnie przyjrzeć, żeby je zobaczyć. One tak naprawdę głównie służą do wyczuwania prądów powietrza i delikatnie jako narząd węchu, bo paradoksalnie owady nie mają nosa, także najczęściej na czułkach są narządy węchu, ale węch u ważek jest bardzo słaby. Generalnie u stawonogów mamy do czynienia z tak zwanymi oczami pojedynczymi, zwanymi omatidiami, z których często powstają oczy złożone. I te oczy złożone są bardzo duże u ważek, dlatego żeby ważka po prostu bardzo dobrze widziała. Potrafi u niektórych gatunków w jednym oku być nawet 20 tysięcy oczu pojedynczych. Tak przeciętnie jest od kilku do kilkunastu tysięcy, zależy od gatunku. One z jednej strony świetnie wyczuwają ruch, bo każde z tych oczu ma swoje pole widzenia i potem to jest nakładane w mózgu na siebie, prawda? Czyli jak coś się przesuwa względem oka, to jest idealnie widziane. Po drugie, poszczególne części oka są wyspecjalizowane. Część jest wyspecjalizowana do patrzenia w dół, część na przykład Wykrywa linię horyzontu, żeby ten owad leciał prosto, żeby nie koziołkował. Część patrzy do góry, niektóre mają soczewki bardziej wypukłe, inne mniej. To jest dosyć skomplikowane zjawisko.
Pan widzi moje duże oczy, panie profesorze.
Tak, można trochę to zobaczyć, jak się na przykład widzi gdzieś taką siedzącą ważkę. Jak popatrzymy, jak się światło rozprasza na jej oczach, to zobaczymy, że w różny sposób w różnych częściach oka. To właśnie wtedy...
A po co jej taki długi tułów? Czy to jest stabilizacja dla dużych skrzydeł? Odwłok, tak.
To jest odwłok.
Krótszy tułów, długi odwłok.
Że odwłok jest bardzo zwarty i to jest związane właśnie ze skrzydłami. Gdybyśmy popatrzyli sobie, każda osoba, która przeszła przez szkołę, przynajmniej średnią, to pamięta, że mamy przedtułów, środtułów i zatułów, prawda, u owadów. I one są zwykle osobne. Natomiast u owadów mamy przedtułów, na którym mamy tylko nogi, bo pamiętamy, że na drugim, trzecim segmencie owadów są skrzydła. To jest taki sobie nieduży pierścień po prostu między głową a właściwym tułowiem. A śródtułów i zatułów to jest ogromna lita struktura, nazywamy to zrosłotułowiem, czyli bardzo mocno się zrastają te dwa elementy, na nich są skrzydła, a cała ta przestrzeń, która jest w środku, wypełniona mięśniami. Z tego względu na przykład ptaki bardzo chętnie polują na ważki, bo to jest bardzo smakowity kąsek. Właśnie mamy ogromną masę mięśni, takiej żagnicy czy husarza, tych takich dużych ważek. Przecież to jest mniej więcej centymetr na centymetr mięsa, prawda? To dla ptaka to już jest coś. Tam są praktycznie same mięśnie, tam prawie nic innego nie ma. Natomiast wszystkie istotne organy życiowe, pomijam mózg, oczywiście, który jest w głowie, znajdują się u ważek, bo zresztą podobnie jak u innych owadów w odwłoku. Tam mamy serce, tam mamy narządy rozrodcze, etc. Osobniki dorosłe polują w locie, tymi swoimi niesamowitymi oczami wypatrują ofiarę, mają na tyle skomplikowany układ nerwowy, że potrafią przewidzieć jej tor lotu. Czyli nie lecą na przykład, to leci ofiara, prawda? Nie lecą w ten sposób, że dostosowują się cały czas do toru lotu ofiary, tylko partycypują. Gdzie ta ofiara będzie w danym momencie, przycinają tor jej lotu, lecą w linii prostej. Amerykanie to badali w latach 2000 przepięknie, też modelowali komputerowo, właśnie bardzo ładnie to opisali, zespół Worthingtona. I cóż taka ważka robi potem? Nogi ważki, jak patrzymy, są tak jakby dziwne, prawda? Ona, jak ważka siądzie,
No wreszcie mówi pan moim językiem, jakby dziwne.
<laughs> to ona ledwo, ledwo chodzi po tej płaskiej przestrzeni, dlatego przednie nogi są bardzo krótkie, środkowe trochę dłuższe, tylne jeszcze dłuższe. Bo te nogi tworzą taki kosz chwytny i tak jakby ona się rzucała objęciami na tę ofiarę, ta ważka.
Ale one mają jeszcze te włoski.
I właśnie to nie są włoski, to są szczecinki, bardzo sztywne, które zapobiegają, żeby raz złapana ofiara się wyrwała.
Tak, te szczecinki, tak.
One trochę tak działają jak zęby rekina.
Jak klatka.
Na co polują te ważki? Muchy?
Od bardzo małych much i innych owadów latających po duże motyle.
A nawet ważki.
A nawet inne ważki. Przy czym generalnie najchętniej są wybierane średnie ofiary, czyli takie muchy do centymetra powiedzmy.
Tak.
Generalnie tak jest najbezpieczniej, żeby ta ofiara się za bardzo nie wyrwała albo nie zrobiła jeszcze, broń Boże, krzywdy drapieżnikowi. Ważki są generalistami, czyli bardziej istotna jest wielkość ofiary niż jej rodzaj. I jak się nawet analizuje ekologię drapieżników, to widać, że istotny jest stosunek zysku do kosztów u drapieżników, czyli żeby się nie za dużo nalatać i złapać, prawda?
Mhm.
Bo jeżeli na przykład nalata się ta ważka i złapie sobie bardzo małą muszkę, to ona będzie wydatkować większą ilość energii niż zyska trawiąc tą muszkę. Czyli małe muszki odpadają w przypadku większych ważek. Średnia muszka jest ok, bo już za sobie dużo energii zawiera, natomiast żeby złapać dużego motyla, to już jest kłopot.
Czyli zwierzęta są także ekonomistami.
Tak jest.
To jest odkrycie oczywiście.
To jest klasyczna ekonomia. Tak.
To ja zapytam teraz panią profesor o chruściki, bo to pani specjalność.
Tak jest.
Chruściki, rząd owadów wodnych o przeobrażeniu zupełnym. Czyli?
Tak jest. Tak jest. Generalnie, jeśli chodzi o owady, to mamy takie dwa główne typy przeobrażenia. To troszeczkę przybliżę, bo może nie wszyscy wiedzą do końca, o co tu w ogóle chodzi, bo ten rozwój owadów jest dosyć, dosyć skomplikowany i wyjątkowy w świecie zwierząt. Przy rozwoju niezupełnym mamy trzy stadia rozwojowe. Jest to jajo, larwa oraz postać dorosła owada, czyli imago. Natomiast przy przeobrażeniu zupełnym, które się pojawiło później w toku ewolucji, dochodzi nam jeszcze czwarte stadium tak zwanej poczwarki. Poczwarki. I akurat chruściki należą do owadów z przeobrażeniem zupełnym, gdzie właśnie jeszcze dodatkowo stadium wodnym jest również poczwarka. Czyli larwa, poczwarka żyją sobie spokojnie w wodzie. Natomiast przed już przeobrażeniem poczwarka wychodzi, opuszcza wodę, najczęściej gdzieś tam wdrapuje się albo na jakąś roślinkę przybrzeżną, albo na jakiś kamyczek wyłazi czy wypełza na piasek i tam zachodzi przeobrażenie. Chruściki, tak na marginesie, bo jest to rząd owadów dosyć taki enigmatyczny, mało znany. Natomiast jak Państwu powiem, że dawniej były wliczane do tego samego rzędu co motyle, to może troszkę przybliży te owady.
Tak wyglądają trochę jak takie większe mule.
Tak jest, <laughs> dokładnie. Są takie...
Porównywane do ciem także.
Tak, bo większość z nich ma też aktywność nocną. To są owady, postaci dorosłe są o aktywności nocnej. Mało gatunków jest aktywnych, stosunkowo niewiele jest aktywnych za dnia. One właśnie przypominają takie czasami szaro-burę motylki, gdzieś tam polatujące. Wiele osób prawdopodobnie je myli też, podejrzewam, widząc je po raz pierwszy, na przykład z motylami.
Przygotowując się do tej rozmowy, dowiedziałam się, że motyle to są łuskoskrzydłe, a chruściki włoskoskrzydłe.
Mhm. Tak jest. Dokładnie.
No a jeszcze jakby tak przełożyć to na ludzki język.
<laughs> Znaczy generalnie skrzydła motyli są pokryte takimi drobnymi łuseczkami, które dokładnie wyglądają pod mikroskopem jak taka struktura dachu, jak dachówki. Jak dachówki. I to, co my widzimy, te piękne kolory, czasami takie odblaskowe, ubarwienie strukturalne, to wszystko to są właśnie te drobne, drobne łuseczki. Natomiast właśnie u chruścików zamiast tych łusek mamy takie bardzo, bardzo drobne włoski. Taka szczecinka, ona może być rzadsza, u niektórych gatunków jest taka bardzo, bardzo taka gęsta, wręcz tworząca taką praktycznie zwartą pokrywę. To często u gatunków, które są aktywne w miesiącach na przykład jesiennych, kiedy już jest chłodno, albo u gatunków, które żyją w źródłach.
Ale po co te włoski?
Zapewniają im ciepło. <laughs>
A skoro mówimy o skrzydłach, to ważki również mają skrzydła bardzo piękne, pokryte właściwie taką siecią, no właśnie czego?
Znaczy to siecią żyłek, które są obecne u wszystkich owadów. Gdyby pani oskubała tego nieszczęsnego motyla z łusek, a nawet nie trzeba oskubywać, wystarczy palcem przetrzeć po skrzydle i łuski same zejdą.
Nie zalecamy. <laughs>
Też by pani zobaczyła takie żyłki.
Mhm.
Wracając do tych łusek, jeszcze mogę powiedzieć, że tam wspominała Edyta o ubarwieniu strukturalnym. Te kolory w ogóle nie wynikają z pigmentów.
Mhm.
Czyli te kolory, które my widzimy, to jest efekt rozpraszania interferencji światła na tych łuskach. Jak czasem
To trochę jak u zimorodka.
Tak jest.
mniej więcej. Także jak się ktoś będzie motyla obserwował w terenie, to polecamy podejść do niego tak trochę z prawej, trochę z lewej i zobaczy, że te kolory się zmieniają.
Dokładnie.
Także
O motylach kiedy indziej, teraz
Tak.
tak.
ważki.
Tak, także rozmawiamy o żyłkach. Generalnie no, skrzydło jest dosyć duże u owada, prawda? Więc ono musi być oparte na jakichś strukturach. Skrzydło jest błoniaste, ale ta błona musi być czymś podparta. I tym właśnie są silnie schitynizowane żyłki, czyli taka Powierzchnia tego skrzydła to są dwie warstwy chityny, które ze sobą się stykają i tyle. Ale to by wszystko łopotało. Natomiast strukturą, która je podpiera, są żyłki. Żyłki dzielimy na poprzeczne i podłużne. Także jak Państwo popatrzą na skrzydło ważki, to mamy przepiękny przykład tak zwanej sieci pierwotnej, czyli to jest oprócz jętek najgęstsze żyłkowanie u owadów, bo generalnie w ewolucji owadów jest taka tendencja, że następuje, im jest młodszy rząd ewolucyjny, tym ma mniej żyłek. Tak zwana kostalizacja następuje, czyli zlewanie żyłek kolejnych z przednim brzegiem skrzydła i redukcja żyłek poprzecznych.
Mhm. Redukcja.
I żyłki pełnią nie tylko funkcję podpory mechanicznej. Żyłki poprzeczne są lite w środku i one są wyłącznie podporą. Natomiast przez żyłki podłużne prowadzone jest jeszcze powietrze, tam są tchawki i prowadzona jest hemolimfa, czyli krew owadów.
To budowa jest niesamowita, bo po co ważce, no, przypomina mi się bajka o czerwonym kapturku i o wilku, po co ważce takie duże oczy, taki długi tułów i te skrzydła błoniaste, które są duże?
No cóż,
Co z kolei, albo inaczej, jak i czym odżywiają się larwy chruścika?
Mhm.
Tutaj bardzo ciekawe nazewnictwo, a mianowicie czym się żywią i jakim sposobem wśród chruścików są napadacze, filtratory, zakopywacze, zbieracze, rozdrabniacze, wysysacze.
<laughs> Tak jest. Warto może na początek powiedzieć, że chruściki wśród wszystkich owadów wodnych są najbardziej zróżnicowaną grupą, jeśli chodzi o sposoby pobierania pokarmu oraz typ pokarmu. Można powiedzieć, że zjadają wszystko. Od pokarmu roślinnego, detrytus, czyli martwa materia organiczna, najczęściej tam właśnie roślinna. Mamy gatunki, które odżywiają się, wspominałam na samym początku, drewnem, ksylofagi. Mamy gatunki, które wypijają glony, przekuwają taką komóreczkę glonową i ją wysysają po prostu.
Wysysacze.
Tak, wysysacze, dokładnie, dokładnie tak.
takie wampirki.
<laughs> Takie właśnie wampirki roślinne, można by powiedzieć. Mamy też dużą grupę drapieżników. Część z nich buduje sieci. Myślę, że za momencik jeszcze powiem o ich behawiorze budowlanym. To jest bardzo ciekawa i unikatowa w ogóle rzecz, jeśli chodzi o owady wodne. One sobie tkają sieci, w te sieci wpadają różne drobne, drobne organizmy i one sobie po prostu polują, tak jak ważki. <laughs> Przy czym oczywiście nie mają tych odnóży koszyczkowych, tylko od razu tam przybiegają na taką sieć i tak jak pająk po prostu bezpośrednio tą ofiarę wyjmują i zjadają.
Wszystko dzieje się pod wodą.
Tak jest, tak jest.